Cześć, dzień dobry kochani. Mam nadzieję, że tydzień minął Wam bardzo fajnie i przyjemnie i już mamy koniec miesiąca, koniec marca. Niestety podsumowania marca nie będzie, bo tak właśnie się złożyło, że płaciłam w ostatnim tygodniu marca kartą, nie mam żadnej gotówki do rozłożenia. Przepraszam za odgłosy, ale piesek się coś niecierpliwi, a byłam przed chwilą z nim na spacerze, ale tu będzie sobie tuptał i piszczał, bo mu się chyba nudzi i chce się pobawić. Ale mniejsza o to. Zgasła. No trudno, to dzisiaj będzie bez <laughs> kominka. A chciałam, żeby było tak ładnie. Tak, więc płaciłam w ostatnim tygodniu marca kartą. Nie mam żadnych drobnych, żadnej gotówki do wyzwań, do gier, więc niestety, ale musimy się zadowolić tylko planem budżetu na kwiecień oraz uzupełnianiem kopertek z funduszami celowymi i na paliwo. Tak więc zaczynamy i tak myślałam, że tak właśnie cudownie będzie, bo nie mam jak sięgnąć. Więc przepraszam, jeżeli czegoś nie będziecie widzieć. Także kwiecień. Dochody jeszcze nie znam, nie wiem. Nie interesujmy się tym może lepiej. Tak, z opłat 1 kwietnia mam telefon i to jest 108,19. I pierwszego też jest internet 52,50. Tutaj sobie na moją ściągę chyba 12 kwietnia mam iClouda i to jest 5 zł. Prąd i wodę nie wiem kiedy mam, ale też w połowie jakoś miesiąca. Jest gdzieś też w połowie miesiąca i przychodzą faktury co miesiąc, więc nawet nie wiem ile one wynoszą, ale zazwyczaj woda coś koło 200 zł, 250, bo był teraz sezon grzania, ale już w marcu w ogóle nie grzaliśmy, więc myślę, że będzie coś koło 150, maksymalnie 200 zł. A za prąd średnio płacimy 50-80 zł. Też zależy dużo od zużycia. A więc tutaj kwoty razem nie piszę. Dalej wydatki zmienne. Nie pamiętam, jakie sobie tam poplanowałam, a tu spisanych nie mam za bardzo, ale to zaraz Znajdę sobie. I tak, kategoria jedzenie. I to jest budżet tylko dla jednej osoby, studentki. Jak już chyba wcześniej mówiłam, albo nie, nie pamiętam, czy wspominałam w pierwszym odcinku. Jestem studentką. I na jedzenie na miesiąc mam 400 zł. Oho, narzeczony idzie. Przepraszam Was bardzo. Bardzo przepraszam za ten przerywnik, ale w międzyczasie, jak rozmawiałam z narzeczonym, to znalazłam tea lighta, więc mam piękne światełko już. I sobie już działa kominek. I tak, na transport 500, na nieplanowane 50 i na kieszonkowe wymyśliłam sobie tak, że będę rzucać dwoma kostkami. Zaraz powiem, co dalej, bo wcześniej miałam tylko 150 zł. A teraz sobie wymyśliłam, że rzucam kostkami i mam 4 i 1, czyli ja to biorę tak, że to jest 40 i 10, czyli mam 50 zł na miesiąc i będę starała się zmieścić w tym budżecie, żeby go nie przekroczyć. Także to jest 1000 zł. Tak, to jest 1000 zł. Nic nie widzicie oczywiście. Tak, dobra. I to są wydatki zmienne. Miałam wydrukować czarno-białe, a wydrukowało mi się beżowe i cóż, trochę tuszu poszło na to, na tą pomyłkę niestety. Ale przynajmniej jest ładnie beżowo. I w ogóle ten plan budżetu jest od Izy z kanału Porachowane i go można pobrać u niej na kanale z zakładku posty. I tak, z funduszy celowych to mamy tak, prezenty, wpłata miesięczna 20, aktualny status nie pamiętam i planowanej kwoty też nie pamiętam teraz, a nie mam tutaj chyba nigdzie zapisane w moich poprzednich zapiskach, ale już szukam, może gdzieś się uchowało. Mam, ale to jest na styczeń, aktualny status, ale planowana kwota to jest 600. Dalej, no i mi uciekła ta kartka, ale mam tu. Dalej mamy przyjemności.
I w tym miesiącu nic nie dajemy. Tu wiem, że jest 0, a jest planowana kwota 500. Dalej mamy zdrowie. 20 zł. I tu mamy 800. No, oczywiście, że nie widzicie. Przepraszam. Dalej ślub. Tu będzie 100, ale jeszcze nie w tym momencie będę dawać, nie dzisiaj, bo będę musiała poczekać na wpływ pieniążków. Elektronika jeszcze. Tak, elektronika. 10 i tutaj będzie 200 do uzbierania. Dalej o shit. Też 10. Auto 10. Ale rozwalam. <laughs> Pies 10 i osiemnastka oliwci 10. I to chyba by było na tyle z funduszy celowych. Chyba że coś jeszcze mi wskoczy, no to wtedy zobaczymy, co dalej. I tak, to sobie odkładamy na boczek i zaczynamy wkładać do kopertek. I najpierw zacznę od miszmaszu, ponieważ w miszmaszu mamy paliwo. O, i to jest mój projekt. Zrobiłam sobie takie piękne karty kategorii na nieplanowane i paliwo. I właśnie tutaj sobie damy do paliwa. Tu z zeszłego miesiąca zostało mi 50 zł, a dorzucę sobie stówkę, bo będę musiała zatankować we wtorek. I tutaj stąd będzie wszystko. I teraz to, co mi się lubią najbardziej, fundusze celowe. I w funduszach celowych mamy tak, ślub na razie nie. Prezenty. Będę pisała, nie zdziwcie się, będę pisała daty marcowe, bo jeszcze <laughs> mamy marzec, ale będę pisała datę dzisiejszą, bo dzisiaj wkładam pieniążki. To jest 28 marca.
Oj, przepraszam, gibnęłam Was. Plus 20 i tutaj mamy stówkę i tu się prezenty zgadzają. 2, 4, 6, 8. Nie, nie zgadzają się. Bo gdzieniegdzie mam za dużo, no, ale mi tam coś przychodzi. Gdzieniegdzie mam pokolorowane za dużo, a gdzieniegdzie właśnie muszę malować. Mi się nie chce nigdy tego zmywać. Więc tak. To sobie niech chwilkę przeschnie. Tu 20 zł wkładamy do kopertki. Matko. Muszę wyciszyć ten telefon, przepraszam Was bardzo. Tu wkładamy. I sobie od razu zapiszę, ile aktualnie mam w kopercie, w planie budżetu. I aktualny status to stówka. O, wow, dobra. Złapałam. <laughs> Okej, przepraszam. Tak, na przyjemności nic, na zdrowie idzie też 20 zł. I będzie 60. No tutaj jest pomalowane 2, 4, 6. Plus 20. No tutaj widać, kiedy byliśmy chorzy. Panowało jakieś grypsko, choróbsko straszne. Normalnie okropieństwo. A sobie od razu wymienię te dziesiątki. Wrzucę dwie dwudziestki. Bo dziesiątki mi się przydadzą później. A nie miałam aż tyle. I tutaj do uzbiera... I tutaj, ojejku, co ja gadam. I tu jest 60, to sobie od razu zaktualizuję też. Dalej, dalej, elektronika. Dyszeczka. I będzie 40. Okej. I tu muszę dać dyszkę, ale tutaj mam... Tak mam. To zrobimy tak i tak zrobimy. Dobra. Troszkę się zamotałam. Ale jestem tak zmęczona tym tygodniem i tym marcem, bo wróciłam na studia, na nowy semestr.
I po prostu jakaś masakra. Tak mnie zawalili wejściówkami, kolokwiami, zaliczeniami, prezentacjami. I jeszcze dodatkowo mam w tym roku praktyki, że ja już nie wiem nieraz, jak się nazywam i w co mam ręce wsadzić. Dodatkowo dochodzi jeszcze praca. Normalnie nieraz nie wiem, jak się nazywam, naprawdę. O shit, i tutaj mam 660 do uzbierania. To od razu też sobie zaznaczę. I tu już będzie w tej kopercie 30 zł. Dobra, wszystko sobie zapisuję tam z boczku. O, wyschło? Wyschło. Dyszka. No, kobieto, nie wywróć. A tutaj mam status papierowy, bo też od Izy porachowany. Pobrałam z jakiegoś wyzwanka i już tak sobie tu zostało. 28,03 plus 10, 30 zł. Tak to wygląda. No, wsadź się. Ładnie. Ok. Dalej autko. Może bym te drobne stąd w końcu wymieniła. Jak mam gotówkę. Dobra, później zobaczę, jak to wyjdzie później w planie, bo nie wiem, ile nawet mam tutaj pieniążków przyszykowanych. Więc tak, oho, i już się zaczyna lanie wody. Już będzie słychać na <laughs> nagraniu, ale niestety nic z tym nie zrobię, bo mamy małe mieszkanie i niestety nie mogę się zamknąć tam, gdzie siedzę. Więc tak to wygląda. To będzie 30 zł. 28,03 plus nic nie widać, jak zawsze. I 30 będzie w kopercie. Muszę coś pokombinować z tym kadrem, ale niestety nie mam statywu i nagrywam to tabletem, żeby była lepsza jakość i w ogóle, żeby mi się wygodniej nagrywało i był w miarę normalny obraz. I niestety to wygląda tak, jak wygląda i musicie mi to wybaczyć, ale jeszcze się nie dorobiłam specjalistycznego sprzętu. I tutaj mamy to zbieranie 480 zł. Dobra, dalej, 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 piesek. Będziecie gibani, tu na zielono sobie. O, tak będziecie lepiej wszystko widzieć. Tu sobie na zielono koloruję kółeczka, dyszka.
I dyszka leci tu. O, tutaj też mam dyszkę jakąś do wymiany. To zobaczymy, jak nam zostanie jeszcze coś, to coś się tu porozmienia i może nawet zagramy sobie w gry jakąś. To może być dobry pomysł, dobry plan. Dobra. I na pieska nawet nie wiem, ile mamy zbierać, jaki mam cel na pieska. Ale się zbiera, tak. Tylko się ładnie proszę wsadzić. Dobra. I tutaj też jest 30. I zaczynamy zbierać powoli na 18 Oliwci. Jest to siostrzenica mojego narzeczonego. Za 3 lata, co prawda będzie, ale już zaczynamy. I to jest wyzwanko też zrobione przeze mnie. I cel to jest 600 zł. A tutaj jest cel 600 zł, ale oczywiście 600 jej nie damy, tylko wiadomo więcej, bo mamy na to 3 lata, ale już sobie tam pozbieramy po dziesiątkach, po dziesiątkach i się uzbiera ładna, ładna sumka. I 10. O, i została mi tylko jedna dziesiątka. Ale to sobie gdzieś ją rozmienię, żebym nie miała tyle grubasów. Oj, oj, oj. Dobra. I gdzie tutaj mogę? Tu mogę rozmienić. To tu rozmienię. Och. Muszę wyciągnąć te dyszki. One w ogóle wszystkie są takie jakieś pomięte, takie brzydkie, że aż wstyd pokazywać. Ale cóż, takie dostałam. A jeszcze tu są jakieś drobne. Takie dostałam, więc niestety z takimi przychodzi mi pracować. Ale dobrze, że są, niż miało ich nie być. Dobrze, więc tutaj mamy 10 zł w drobnych. Oj, to już mi nie będzie potrzebne. Więc przejdziemy sobie do segregatora z grami. Tak, przejdziemy sobie do segregatora z grami i pokażę Wam nowości, jakie mam. A są aż dwie. Jest to moja gra Kamień, Papier, Nożyce oraz wyzwanie Oczko. I zaczniemy sobie, z tego względu, że mam tylko 10 zł, to zaczniemy sobie od tej gry. Tutaj zrobimy więcej miejsca. I tak, tu będzie kamień 1, papier 2, nożyce 3 zł. I mam do tego kosteczkę taką i rzucamy papier, czyli 2 złote. I jeszcze raz nożyczki 3, czyli razem 5 zł. Super. I tutaj nie będę prowadzić statusu, niech się po prostu odkłada nam fajnie. I to siup do kopertki. Przepraszam, kiwnęłam, tylko sprawdzam, czy się nagrywa. I wyzwanie oczko. Tutaj już rzucam zwykłą kosteczką. Wolę tą niebieską, bo bardziej ją widać, mam wrażenie. Złotówka, a coś innego. Coś innego. <laughs> Same złotówki i 2 złote. No dobra, no to była złotówka, złotówka i 2 złote. Czyli to jest 4. Raz, 2, 3, 4. I 4 złote. I tutaj też nie będę prowadzić statusu. Nawet nie pamiętam, ile tutaj, jaka jest tutaj kwota łączna. Na pewno jest to okrągła kwota, bo ja nie lubię kwot, które się kończą na przykład na złotówkę, na 3 złote, na 5 zł. Ja lubię, <laughs> nie, jeszcze na 5 zł przejdzie, ale lubię równe kwoty, równe wyzwania, gdzie wyzwanie skończę na przykład z kwotą, nie wiem, 200 zł, a nie 203 zł. Jestem jakaś dziwna pod tym względem, ale lubię wszystko to, co jest równe, równe liczby i nawet jak słucham radia, to muszę mieć głośność ustawioną na 5, 10, 15, 20, 25. Nie może to być 7, 12, 11. Nie, musi być równo. <laughs> Inaczej nie ma rozmowy ze mną.
Przepraszam, znowu Was gibnęłam. I tutaj sobie wrzucimy złotówkę, która nam została. I tu z tyłu sobie piszę, bo jeszcze nie zrobiłam sobie statusów. W ogóle nie miałam na to czasu. Plus złotówka i 37 zł. Z czego co pamiętam, tutaj jest do uzbierania 66 zł. I to mi się nie podoba, że jest ta szóstka tutaj, ale nie jestem pewna. Ale jest to bardzo możliwe, bo kiedyś to liczyłam. A pamięć do liczb mam nawet, nawet, więc tak. I to by było na tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za obecność i przepraszam za tak chaotyczny filmik, ale totalnie nie miałam na niego pomysłu, totalnie nie miałam na niego planu i wyszedł on dość bardzo spontanicznie i tak niespodziewanie trochę, bo nawet dobrze kwiecień się nie zaczął, a ja już mam plan na kwiecień zrobiony, budżet na kwiecień rozpisany. Tak więc tak, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na moje następne filmiki, jakie będą się pojawiać. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie w tym pokrętnym świecie i do zobaczenia w następnym odcinku.